No i dzisiejsze wiadomości multimedialne zaczynamy od informacji dla kobiet, ale także i o kobietach. Kobiety w internecie są wyjątkowo aktywne, no i zachowują się zupełnie inaczej niż mężczyźni. Badanie wykazało, że Polki częściej niż przedstawicielki innych nacji realizowały w sieci swoje zainteresowania. O tych badaniach mówi Michał Kot z Interaktywnego Instytutu Badań Rynkowych.
Ja mam takie wrażenie, że Polki są bardziej nastawione indywidualnie, są bardziej dojrzałymi uczestniczkami życia internetowego. Ten świat rozmów, kontaktów kobiet, który do tego czasu obserwowaliśmy w świecie realnym, kobiety znacznie więcej i częściej rozmawiają niż mężczyźni ze sobą. Ten świat przenosi się dzisiaj do internetu. Dzisiaj widzimy bardzo dużą, intensywną aktywność kobiet w internecie dotyczącą takiego mojego świata. Ja jako kobieta, ja jako osoba, która ma swoje potrzeby, chcę z innymi osobami wymieniać informacje, pozyskiwać informacje, chcę też zaspokajać swoje potrzeby. W Czechach i na Słowacji jest większe skupienie się na potrzebach rodzinnych.
Tam królują tematy związane ze zdrowiem, ale także i z gotowaniem. Polki częściej odwiedzają internetowe sklepy z odzieżą.